A chciałem zapytać, jak Państwo powitają taki pomysł. Znalazłem dzisiaj w Rzeczpospolitej taki oto artykuł, fragment pozwolę sobie przeczytać. PSL kusi emigrantów. Jak dowiedziała się Rzeczpospolita, posłowie PSL przygotowali projekt ustawy dla przedsiębiorczych Polaków, którzy wyjechali za granicę do pracy. Ludowcy proponują emigrantom, którzy wrócą do kraju i założą własne firmy, szereg ulg i odpisów podatkowych. Warunkiem skorzystania z nich jest trzyletnia praca za granicą, a po powrocie do Polski założenie własnej firmy, w której powracający zainwestowałby minimum, w którą powracający zainwestowałby minimum 20 tysięcy euro i zatrudniałby 4 osoby na umowę o pracę. Po spełnieniu tych warunków przedsiębiorca mógłby odpisać od dochodu do 80 tysięcy złotych. Poczekajcie chwilę. Inwestycje, które dawałoby prawo do odpisu podatkowego, to m.in. kupno gruntu, budynku, maszyn, a także licencji praw autorskich czy wydatki na know-how. Poza tym przedsiębiorca byłby przez 3 lata zwolniony z podatku od nieruchomości, w które zainwestuje, budując firmę. Koniec cytatu Rzeczpospolitej.
Nie, bardzo, bardzo dziwne rozwiązanie. Tak się żadnych problemów w kraju nie rozwiąże.
Ryszard Petru.
Zauważmy, że to może wręcz rodzić pokusę nadużycia. Wiele firm, które jest w Małopolsce, zarejestrowanych jest w Słowacji, prawda? I tam prowadzi działalność de facto funkcjonując na terenie Polski. I zauważmy też, że a wszystko jedno, pan może być zarejestrowany gdzie teraz chce, może być zarejestrowany w Londynie i pracować w Polsce de facto.
Czy tu prowadzi działalność, tam jest będąc zarejestrowana?
Natomiast te kwoty też, <laughs> maszyny, urządzenia, no to siłą rzeczy osoba, która może sobie tam zatrudnić 4 osoby, ma pomysł biznesowy, to raczej nie potrzebuje ulg. Problem jest z tymi, którzy raczej nie mają perspektywy pracy w Polsce, dlatego powstają w Wielkiej Brytanii.
Ja myślę, że ulga każdemu jest potrzebna.
Panie redaktorze, ja trochę się
Każdemu
Jedna wielka ulga.
dziwię, bo to gdzieś z kręgów ministra Piechocińskiego ten pomysł wyszedł, a jednak tego typu administracyjne de facto zachęty no albo do patologii prowadzą, albo pokazują, że inni mają gorsze warunki działania.
jedna wielka ulga. Jan Król.
Przepraszam, znaczy ja jestem za maksymalną wolnością, za maksymalną deregulacją i za równymi warunkami prowadzenia działalności gospodarczej. I jeżeli ktoś ma pomysł na biznes, a to nie jest tak, że nie ma osób. Ja ostatnio poznałem Polkę, która prawniczkę po 4 latach w Anglii, pracy w Anglii, mąż z południowej Afryki, przyjechali do Polski, bo uważają, że tu jest ich miejsce.
A na mecz czy na dłużej?
Nie, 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 na dłużej, na stałe.
Na mecz, ale zostali na dłużej.
Więc ja się bardzo boję takich rozwiązań.